Sprawy zniknęły gdzieś. Niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Kajtek, oddawaj mój rower! Nie oddam. Nie. Jak nie oddasz, oddawaj. Nie. Złapię cię. Zapomnij. Nie zapomnij, oddawaj mój rower. Oddawaj. Oddawaj, oddawaj, oddawaj rower, oddawaj rower. Ja cię... Oddawaj mój rower. Złapię cię. Zobaczcie, złapię cię. Złapię cię. Zobaczcie, że cię złapię. Złapię. Idź. Nie pójdę płakać. Ja nie pójdę płakać, bo ja jestem lepsza od... Złapię cię. Zaraz wezmę deskorolkę. Nie płaczę. Złapię. Bajo to koniec trudnych spraw.